Ten pies to ten 14-latka i 17-latek.
Co? Ten piec? Ja przecież wiem wszystko.
A, wiesz?
Chłopcu żyje do tyłu. Idę na Twitterze, żebyś wiedział wszystko przed.
Nie, Twittera, nie myślę, że
Twitter jest zajebisty. Lepszy niż na Facebook, chociaż sobie poczytasz coś ten.
Ale nie czytam Facebooka.
A Twittera mógłbyś. Dowiedział się dużo rzeczy, na przykład, że nie wiem, chłop potrącił Ukrainkę na pasach na przykład.
No to git. Mam nadzieję, że dostał wynagrodzenie pieniężne za to.
<laughs>
<laughs>
Czy ja mam jakiś taki wyjątkowy, wyjątkowy dzień? Ej, nie mam pojęcia tak szczerze.
Ej, chłop siedzi, odpowiada na pytanie widzowi, czy ma jakiś wyjątkowy dzień w swoim życiu. On widzem z TikToka odpowiada, rozumiesz to? Masz jakiś wyjątkowy dzień? Tak, starą. Ja do niego będziesz grał z Sons of the Forest, on mogę skończyć streama, a teraz tak siedzi. Ja nie wiem, czy mam taki wyjątkowy dzień.
Ale to czekamy na niego czy nie?
Nie, idziemy grać. Przyjdzie to przyjdzie, nie to nie.
Nie! Zobaczę dopiero na odcinku, śmieciu, nienawidzę cię.
Dokładnie. <laughs>
You are about to join Okay, join. Siemano! A mam zdjęcie, co? <laughs> Ja prawie się zżygałem.
Co ty pierdolisz tam? A wszystko kurwa A, okej, dobra, fajnie.
Mi się gierka jeszcze ładuje.
O, mnie boli nadgarstek. A, fight. <laughs> Fight, Dima. Co jest? Postrzelili nas, SIRVEN, postrzelili nas, spadamy w dół. Nie, on spadnie, spadnie, trzymaj się, nie! Nie, spadam też! O, ty, co ty robisz?
To nie ja, debilu, jestem za tobą.
To nie ty?
Ty, możemy go zabić.
Dawaj, kurwa, czekaj, czekaj, weź kamieniem mu jebnij, jebnij mu kamieniem.
Co ja mu pomogę, ja mu pomogę. Pomogę mu. Będziemy kolegę maltretować. Zjemy cię jak coś.
<laughs>
Jak te itemy podnieść? Mam nóż!
Buduj, kurwa, ognisko. Paj, poszedł budować ognisko, zobacz to!
A, tu mogę.
Widzi, wyjął kłodę z rzeki, widziałeś to?
Mam siekierę. Mogę ci zajebać? O kurwa, sorry.
Au!
Co?
Wypierdala!
Ała!
Ej, ja mam jakiś namiot, widzisz to, co mam?
Ty, lutuj.
W łapie?
Co to jest? Weź to postaw.
Nie wiem, nie mogę. Znaczy mogę, ale chcę?
<laughs> A jak pokazuję, mogę mu zajebać? Sorry. <laughs> Poczekaj.
Halo.
Po czym ty mówisz?
Mówisz? Po prostu wyjąłem krótkofalówkę. Halo.
Halo?
<laughs>
Halo? Z kim gadam? Halo? Ty, gadajmy tak przez gierkę, ty.
Pojebało cię.
Halo!
<laughs> Zamknij pi... Schronienie.
Słuchaj tego, słuchaj tego, słuchaj tego, słuchaj tego.
What the
Wow, co on robi? On lewituje!
Jadymy na kurwy. Ciągnąć do kutasa. Jadymy na kurwy. Żoły, mamy pełno nysa. Jadymy na kurwy. Makanio, mamy pełne kapce. Jadymy na kurwy.
Ho! Idziesz? Podpaliłem się! Palę się! Palę się, kurwa! No palę się normalnie, ty! Co jest? Dobra, dobra. O kurwa, co to? Liście.
Autysta pierwszy w lesie. Co to jest? Liście. Generalnie to wiem, że na pewno w tej grze jest ta baba jakaś i możesz ją wyruchać.
Chodź tutaj, ho. Co? Gdzie?
<laughs>
Idziemy tam od razu, instant. Napiłem się wody. Ty to daje tę staminę.
Ale jak jest dobra ta woda przygotowana, nie jakaś chujowa. Ty, kanibal nas goni, kanibal nas goni, kanibal nas goni.
Gdzie? Gdzie?
Nie, to kanibal.
To Kelly, siema! Oj, kobieta, kurwa!
<laughs> Jak autysta, no.
Ty, jest problem, bo jesteśmy tu tylko we dwójkę na tej wyspie. Trzeba nas rozmnażać jakoś. Chcesz się ruchać?
Nie!
Ty, tu jest dalej piasek. Gdzie my idziemy w ogóle?
Do lasu.
<laughs> Do lasu?
<laughs> Spierdala.
Na szybki numerek? <laughs> Ty, królik!
Patrz, jak Kelvin biegnie.
Królik, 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 królik. Chodź tu, kurwa, chodź tu. Nie szczekaj.
Tam są, patrz, patrz, tam są, tam są!
Co tam jest, co tam jest?
Coś tam biega na czworaka.
To pająk!
Myślisz? Okej.
Albo jakiś jeleń? Dobra, jak się tu...
Co jest?
Czyli te pająki to chyba jakieś przeklęte.
Patrz, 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 zobacz, tutaj zobacz. Patrz! Nie, nie umył się, zobacz. What the fuck?
To ojciec Pitruchy chyba.
What?
Co jest? Wiewiórka! O kurwa, uderzył mnie! Ty kurwo! Najeb mu, najeb mu.
Chciałem mu głowę.
Nice. Ty, ale się wypiął fajnie. Biorę go.
Gdzie ty idziesz?
Jak ty nie chcesz, to sam dam radę z nim.
Co ty robisz?
Będę go ruchał.
<laughs> O, znowu.
Oni tu leżą. Co to? O! No się z nimi dogadam, co jest?
Wow! Co jest? I drugi, pa.
Ty, ja myślisz, jakbym im kamienia dał, to zjedzą?
<laughs> Myślę, że tak, na pewno rzucim.
Nam każe iść w tamtą stronę. Widzisz na GPS-ie masz taki punkcik.
Patrz, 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 patrz jak biegnie, zobacz, zobacz. Ej, ja bym tutaj został, no fajnie drupi, byśmy siedzieli z nim.
Dobrze mnie słychać w tej gierce?
Tak, tylko na tym walkie-talkie drzesz niż u mnie boli. Ja pierdolę.
Pieniądze. Będziemy bogaci, jak stąd wyjdziemy. Jo, ile rzeczy do zbierania. Co jest? Ty, Michael Jackson tutaj jest. Ty! Pa, tu ksiądz był. Ty, co jest? Pojawiłem się na tym. Na normalnej ziemi.
Ziemi.
A jest problem, bo jestem giga daleko, jestem na jakiejś górce. Jak ja stąd zejdę, to ja spadnę i się zabiję.
Ej, bez kitu jestem jakiś kurze taki pierdolony ogromny. Nie wiem, co mam zrobić. Zaraz, testuję limity tej gry. O, kurwa. Zdechłem. Gdzie ja się pojawiłem, ty? I się zrespiłem w wiosce tych chodzących na cztery łapy. Ale ma cyce jedna fajne. Oni mnie nie atakują, ty. Oni myślą, że jestem swój chyba.
Wyglądasz jak swój, no.
Ale mają obwisłe cyce, ja pierdolę, fuj.
Tak, Kelvin to jest jakiś zjeb, no masz rację.
Chyba nie ta częstotliwość, I'm so sorry.
Nie mówiłem o tobie, że jesteś zjebem, tylko o kanibalu, ale dobra. Wypierdalaj tym kurwa jebanym. Wykurwiaj stąd. Co kurwa kamieniem? Spierdalaj!
Kanibala zabił.
Kozak. Ja już tam robię tutaj przytulną chatkę, misiu.
No, i się tego nie wstydzę. Dobrze, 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 dobrze. Będziemy się w niej ruchać?
Nie będziemy kurwa robić dzieci.
Czyli ruchać.
Nie. Idzie tutaj jakiś chłop z maczugą. Potrzebuję twojej tej obecności, wiesz, teraz w tym momencie.
Wiesz co, w tym momencie może być ciężko, bo właśnie łupię nogi jakiemuś kanibalowi.
Ale potrzebuję bardzo twojej potrzeby, wiesz, tutaj, bo tutaj chłop chodzi biały z maczugą i mi wpierdoli. Proszę, przybądź na ratunek mi, proszę.
No ale ja jestem dosyć daleko.
Proszę, przyjdź do mnie, proszę. Jak się robi na przykład łuk?
Kanuję, że... A nie wiem, nie powiem ci, nie powiem ci.
No powiedz mi, proszę, powiedz mi.
A ładnie poprosisz? <laughs> Hehe, zacząłem cię odpierdalać.
Zdobądź bale i napełnij pojemniki. Rozumiesz? Super, Kelvin. No, dobry Kelvin. Tak, dobry, dobry Kelvin, dobry. Ja bym zrobił pułapkę na przykład na zwierzęta, ty małe, patrz, na przykład tutaj byśmy postawili tylko pułapeczkę na zwierzęta, zobacz tutaj.
Tak, no, wiesz, że mamy, wiesz, że mamy. No.
Pyk, patyczki, patyczki, patyczki.
Dobrze, dobra, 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 dobra.
Wypierdalaj stąd, powiedziałem.
Czemu się ciebie boję, a mnie nie?
Bo ja jestem groźniejszy, coś wyglądasz jak pizd.
Kurwo.
<laughs> Co ci powiedziałem prawdę. Patrz, jak sobie stop. On ma trzy nogi w ogóle, co jest? Tak jak ja. Dwie nogi i duży fiut, trzecia noga.
Zrozumiałem, mam to samo. Dobra, ci będę mówił na ucho, co masz jej mówić.
Patrz, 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 idzie, idzie, idzie.
Teraz weź ją złap za głowę, tak wiesz, tak. Powiedz jej jakiś komplement teraz, słyszysz? Słyszysz mnie?
Ale fajnie siadasz na tych trzech nogach. Co ty kurwa tam sobie gryzasz paznokcie?
Dobra, dobra. Git, teraz podejść do niej, złap ją za głowę i rozpierdol tu całe kolano!
Podejdziesz tutaj dzisiaj? Halo! Aha.
Ale ma dupę! Widzisz?
Robię nam domek.
Ej, bije mnie! On mi zajebał. O, o.
Podcięte, widzisz? Na części się odpierdalają.
Nie da się złączyć?
Nie, nie da się. Ty jesteś jebnięty, kurwa? Pociąłeś balkę, chcesz rozłączyć na superglue?
No jakoś liną czy czymś.
Debil.
Liną ci zaszczelę.
O nie, oddaj mi strzałę!
Ja ci zajebałem strzałę.
Aha, patrz, uciekł. Powiedział, że pierdoli, ucieka.
A strzel mi w głowę.
Dobra. Jak się zdziwiłeś? W tej gierce doszło coś takiego, że masz właśnie po te budowanie, widzisz? I masz sobie po prostu ten, tak jak zrobiłeś tym patykiem, tak samo my robimy jakby domek od podstaw, czyli po prostu kładziemy te fundamenty od podstaw i po prostu możemy wziąć do ręki patyk i se kurwa po prostu wziąć go tutaj, wpierdolić. I o to właśnie chodzi w tej grze, że możemy tak sobie zrobić domek od podstaw.
No ale i po co zrobiłeś to drugi? A nie, nie zrobiłeś.
A ci pierdolnek, po co zrobiłeś, po co zrobiłeś, po co zrobiłeś, Żebym powiedział od razu, to bym nie robił tego gówna przecież, dopiero teraz dowiedziałem. Ale robimy to taką, może zrób to na drzewie na przykład, żeby był ten cały ten wiszący.
Most wiszący? Jaki kurwa most wiszący?
No, kliknij B, kliknij sobie X, zmień sobie tryb i zobacz, co tam się odpierdala w tych rzeczach.
No. Gdzie ty masz ten most?
Trzymajcie mnie, kurwa, trzymajcie mnie, proszę, trzymaj mnie!
Po palistadzie? Czy przed?
Po palistadzie.
O.
Co ty kurwa robisz, Kelvin?
Ja mieć patyk. Ja mam patyki, patyki mam.
Kelvina napierdalają te belki. Rozumiesz, on się wpierdala kurwa w ścianę od domku, patrz co on robi. No już nieważne. No Kelvin, możesz zapierdalać? Na przykład nie mamy całego kurwa dnia.
Brzmisz jak moja mama. Nie ma całego dnia. Rusz się.
To wystarczy fałce takiej położyłeś, ty bale.
Zróbmy z was ty.
Nie!
Zróbmy jeszcze jedną szybko.
Masz patyki?
No. O, zajebałeś mi, ty kurwo.
<laughs> Jak się usiadłeś sobie zmęczony. To Kelvin cię przed loda mu robisz. Ja rozumiesz, że my tyle czas straciliśmy na budowanie jebanego domku, teraz go rozpierdalamy? Jesteś tego świadomy w ogóle?
O, dostałem w łeb.
<laughs> Oho, oho, uwaga. I teraz klęka.
O.
Oj chuj.
Nie, no. Ruszyłeś się pewnie, tak?
Nie, nie ruszyłem się, chodź.
Kurwa, bym miał dziewczynę.
O, patrz, chodź tam, chodź, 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 chodź. Zobacz.
Faktycznie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, niech ona do mnie podejdzie, proszę. O.
O! I uciekła!
Kurwa. Jaka fajna.
<laughs> Dobra.
Przyjdzie później.
Dobra, cyganie na kurwę, znowu rozpierdalanie tej bazy. <laughs> Tak pierdolisz.
Co ty, kurwa, liście nosisz?
Niesie nam, patrz, zobacz, niesie ci liście. No weź od niej.
Ale się boję, że mnie zarazi.
No idź, no. Patrz, daję ci. O, wleciała ci.
Co coś powiedziała? Co ona mi dała, ty? To nie były liście, to było jakieś dziwne coś.
<laughs> Marihuana.
I ona musi jakby nas polubić i my musimy akceptować od niej te gifty i zostanie przyjaciółmi, będziemy mogli z nią interatować.
Cześć, co tam? Hejka.
Powiedz jej jakiś komplement.
I mogę dać jej już rzeczy!
A, o, przyjaciółka!
A, o, przyjaciółka! Ufa.
Uha.
O lol, możemy ją generalnie ubierać, nie wiem, czy wiesz.
Tu ubierz ją.
Ale to muszę mieć jakieś rzeczy, by ją ubrać. Jak się takie rzeczy robi?
Ej. Aha, i ucieka. Boi się.
Na ciebie się boję, a mnie nie. Jesteś taki brzydki.
Powiedział ten piękny. Widziałeś swoją mordę?
Tak, no, cześć.
<laughs> Nie żyje.
Ty nie żyjesz? Ej, patrz, nie ruszaj się, patrzysz na mnie?
No.
Patrzysz? <laughs> Dawaj to włócznie!
Dzięki.
Co, ona będzie za nami chodzić teraz? Jak zrobić outfity jakieś?
<laughs> Ty zboczeńcu, ty. Ty zboczuszku. Klikasz tam chyba R czy Q i to robisz takie kółko ci się robi na ziemi. Ale postaw tu gdzieś tak o, tutaj gdzieś w tym miejscu. Te kółko tutaj patrz.
O nie, złamałem!
Kliknij R lub Q.
A!
I teraz widzisz? Wow.
Prawie.
I to już jest na opół. I to już możemy brać palić. Tylko nie wiem, gdzie to się stakuje jeszcze, nie? To nie, do ogniska, to do jakiegoś tego kominka chyba. <gasps> Do ogniska! I możesz to położyć, patrz! Co to jest? O, patrz. <laughs> Mogę zrobić What?
What? Co to kurwa jest?
Palisada? Patrz.
I co, ja pewnie jak kanibale wejdą, to się będą dźgać o to.
Tak, tak.
Fajne. Mogę to jakoś zniszczyć. Teraz siekierą normalnie na przykład?
Ta, spróbuj siekierą zniszczyć, no.
Bo nie gadaj, że nie możesz tego złupać. I to trzeba uważać, gdzie to stawiasz.
Biej zajebałeś. A nie, usuń element, C klikasz. Przytrzymujesz C.
Co?
Przytrzymujesz C i usuwasz. I trzymasz C i to po prostu usuwasz. Patrz, nie musieliśmy niszczyć domku, kurwa, debilu.
Kurwa, otworzyłem.
Zdobądź bale i napełnij pojemniki. Wykurwiaj.
Cześć, mogę jej zabrać spelki? Ty, ona chce mi coś pokazać chyba.
Właśnie wiesz, coś ci pokazać. Do ciebie mówiła. Biegnij za nią! Patrz.
Biegnę.
1 hour later.
Jeszcze dalej z nią idę, czaisz? Ona mnie chyba do... <laughs> Ona mnie do lasu zaprowadza.
<laughs> Czyli jednak ma ochotę na ikersika.
Jak ona mnie faktycznie prowadzi na jakąś fabułę albo jakieś gówno jebane, to nie wiem, co zrobię.
Jebne jak to będzie jakaś jaskinia czy coś.
Ja jebnę, jak się okaże, że ja ją po prostu gonię, ona ucieka.
<laughs> Wiesz co jest najgorsze? Zamiast kurwa tych belek ciąć, to je odkładasz, a potem ten debil jest procent nosi na te pojemniki. Patrz, on bierze tę belkę, no.
Patrz, faktycznie.
Zdobądź balę, puść tutaj. Czaisz? No. Biegnie do ciebie. Ona chyba jest bardzo na ciebie napalona, wiesz?
No spadnie zaraz na nią drzewo, to dopiero zobaczymy. Co ty chcesz? Daj mi ściąć drzewo, co?
Czemu ty kurwa z tej siekiery napierdalasz? Jak to z łuku podchodzisz i... O kurwa, nie trafiłem. No kurwa! O, kolejny biegnie, pa. Zajebie... A, z tego młotka!
Zrzuciliśmy, zobacz.
Wiem ptaka kłota.
Jebany. Takobójca. <laughs> A dobra.
Zakopałem go. Wiesz co mnie bardziej rozkurwi? Jak się okaże, że nie trzeba było robić kwadratów, tylko mogliśmy po prostu taki duży prostokąt zrobić z tej podłogi.
Co?
A few moments later.
Co ty zrobiłeś?
Można, patrz.
To my kurwa całość robiliśmy, tak? Wiesz ile my drewna straciliśmy?
No Sylwena, tak? No nic, że co ty.
No nie, co ty. No co ty na to mały?
Ty na to ma.
Ale na przykład jak mamy zrobić dach? Teraz ty mi powiedz, co nie rozumiem.
Czekaj, kurwa, nie widzisz, że niszczę. Jebało ci coś we łbie.
Ej, no jakoś się przybierało, tak? Czemu nie mogę ubrać na przykład coś?
Masz jakiś outfit, kurwa?
No mam ubranie.
Aha, jej chcesz dać, a nie mi.
<laughs> Tak. Czekaj, coś mogę ściąć, patrz.
A żeś teraz zrobił? <laughs> A zajebiście, że ty te bloki, co żeś tam postawił, to on zapierdala i kładzie je tam, gdzie <laughs> wcześniej.
Serio?
Spod nóg ci zabiera. <laughs> No. Chodź, bo zrobiłem jedzenie. A, bo dobra, zjem wszystko. Bo czarna noga się robi.
No to zjedz.
Nie mogę jej zjeść. Czemu nie mogę zjeść nogi? Nie mogę zjeść nogi! Dobra, zjadłem, zjadłem, zjadłem.
Daj granat, zobaczymy może być.
Nie mogę.
Tylko za okejkę.
A jakbym przypadkiem granatę to rozjebał?
Pierdolisz całą bazę nam.
A mogę?
Nie.
Weź, pod kontencik.
Nie.
Pod kontencję trochę, no dawaj no.
O kurwa, jak go trafiłem w łeb!
Co?
Widziałeś to?
No startuj, no kurwo. Zaprosisz mnie dzisiaj?
Popłacz się jeszcze, proszę.
O, coś mnie bije. Coś mnie zabiło.
Co?
Nie wiem, umarłem od czegoś. What?
Cześć.
Ty mnie uderzałeś?
<laughs> No.
To niezły chłop z siebie. Wiesz co? Pierdolę się.
O ty No i rzucam granata teraz.
Chodź zobacz tego. Patrz jaki ubrany. Jak ty.
Wstaniesz, kurwa?
Wyglądasz identycznie jak on, wiesz?
<laughs> Czekaj.
W sensie patrz, jak to jest głęboko, ta woda jak głęboko jest. Czy my zrobimy tutaj tę tubelkę, w ogóle położymy tutaj? Widzisz, jak to jest daleko? Jak chcesz to niby belki przetransportować?
Normalnie, moc się zrobi. To ty kurwa.
Chyba jesteś jebnięty. Kurwa.
Ajajaj.
Jebiemy ten dom na tej wodzie, pierdolę go, nie chce mi się go robić. No, co?
Patrzysz? Przetestujemy. Tu leciała?
Ta leci, no. Masz. Czekaj, czekaj, oddam ci, poczekaj.
Na cały dom.
Masz.
Dzięki. Tylko zrobić to prosto, nie?
Ty, a czekaj, a jakbyśmy zrobili tam stopień?
Uuu, stopień! Praczyński has connected.
Halo, Praczyński? Halo. To ty masz gadanie, Praczyński, halo. Ty masz kacenkę, kurwo?
Halo!
Siemano, czar...
Cześć, Boże, rozbiłem się właśnie na jakimś zadupiu, to chyba Sosnowiec.
Musisz nas znaleźć, bo ci nie powiemy, gdzie jesteśmy.
O!
<laughs> Moja podpowiedź, jesteśmy w dupie.
Ho, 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 już pędzę, drogi przyjacielu, prosto do dupy.
A jak tam jesteś, nie?
No?
To...
Super. Czy ty sam tam jesteś?
Właśnie z koleżanką, a co?
Z twoją starą tu jest, kurwa, ruszaj ci.
Mamo, biegnę! Mamo, rozbiłem się samolotem, biegnę! Chcesz to z Avonu?
Dobra, rozłączam się, nara, krz, krz, baju jajo.
Ty kurwa bajajo, ja wiem, ty na Inowrocławskiej stoisz, kurwa, ci dam bajajo.
O właśnie, kolby. Belki, sorry, kurwa. Ła, kurwa! No jeszcze belkę po środku. I druga. Tutaj po środku jedną belkę.
Co? A.
Nie! Ej, ale w sumie? Nie, no masz tą ścianę skończy lepiej, masz.
Moje ulubione zajęcie chyba. Skończ. A nie!
Tak.
Mogłeś sam to zrobić, specjalnie to zrobiłeś.
Dokończ ścianę.
Kurwa.
Nie, teraz potrzebujemy desek. Au, kurwa. Ale się wkurwa, jak to się rozpierdoli na lato.
Obstawiam, że tak będzie.
Słońce wychodzi.
O kurwa.
<laughs> Buduj, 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 buduj.
Mam pomysł. Widzisz to długie drzewo tutaj?
No.
Zrzucę je po prostu na lód tam i będzie blisko.
Ale nie da się chyba, w sensie nie, no nie jest takie długie, jak mi się wydaje.
I jest chuj długie.
Długiego to masz fiuta.
No mam.
<laughs>
Co kurwa?
Tak, rzuciłem w niego belką i
Kevin? To się wywali jak nic.
Nie mów tak.
To się wywali, jestem przekonany.
Nie mów tak.
Nie, ja to robię, żeby się potem pośmiać z ciebie.
Aha.
Sorry no, taka prawda. Uuu, co ja kurwa robię tu? Walę konia psu. U, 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 u.
Ej, teoretycznie jakbyśmy kazali Kelvinowi ściąć drzewa, czy on ścina do bólu, czy ścina... Nie, w sensie do umarłego, czy on
To umarł, co ty pierdolisz?